Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejną prezentację komiksowych nowości. No, w pewnym sensie nowości, ale jednak jeszcze tak, jeżeli mówimy o wydawnictwo Labrum. Dlaczego? Ano dlatego, że przyszły do mnie trzy pozycje, trzy ostatnie pozycje, które całkiem niedawno się pojawiły na naszym rynku i są to właśnie ich najnowsze trzy tytuły, które nam mogą zaprezentować, zaoferować przede wszystkim, a zaprezentować mogę Wam ja, więc nie przedłużając, zróbmy to i zobaczcie sami, co też się pojawiło. Przede wszystkim, kurczę, powracają stare zgredy, trzeci tom, ten, który zawsze wyjeżdża i no, przyznam szczerze, ja myślałem, że no okej, dwa pierwsze tomy, które Wam pokazywałem, jak najbardziej, a tu się okazuje, że jednak jest kontynuacja tego. Jeszcze jeden, ostatni, to już będzie chyba trzeci tom, bo mogę Wam zdradzić, że na końcu jest koniec. Nie pamiętam, czy w drugim tomie też to było w sumie, więc no bądź co bądź mogę ponownie wejść do świata zgredów. Jest to miękka oprawa, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa. Z tego, co się orientuję, w przypadku pierwszego i drugiego tomu były warianty w twardej okładce, więc mm, wydaje mi się, że tu chyba też jest tak samo w trzecim tomie. Warto sprawdzić na stronie wydawcy. Natomiast sam tytuł, no to to, co mieliśmy, prawda, czyli dalsze losy zapewne naszych bohaterów. Ja jeszcze nie wiem, będę chciał się przekonać. Tam troszeczkę oczywiście, nie wiem, czy wiecie, ale się fabularnie pozmieniało. Pewne rzeczy miały miejsce ciekawe. No i tutaj oczywiście zgredy ponownie w akcji chyba będą. Nie wiem, przekonamy się. Nie chcę wam tego zdradzać na razie, bo i sam też nie wiem, więc nie będę zmyślał, ale trzeci tom jest już dostępny, więc warto o tym powiedzieć. Kolejną pozycją, kolejną kontynuacją też w pewnym sensie jest kontynuacja relaksu, tego, który powrócił jakiś czas temu, magazyn opowieści rysunkowych. To jest numer czterdziesty szósty. Także okładka regularna z tego, co chyba pamiętam, bo wiem, że one wychodzą też w limitowanych. Tak nam się prezentuje ten kolejny. I tu w ogóle, wow, zobaczcie to. Zamów przez, w przedsprzedaży, premiera latem dwa tysiące dwudziestego czwartego. No to chyba już niedługo. Rogue Trooper, kurde, kojarzę kiedyś taka chyba gra nawet była komputerowa. I to Garth Ennis odpowiada za scenariusz, więc może być naprawdę ciekawie. A czy jak tu będzie ciekawie, też wam oczywiście dam znać. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa. No i relaks, jak to relaks. Tutaj chyba, myślę, każdy z Was wie, czego mniej więcej się spodziewać. Mm.
Wielka wybuchowa mieszanka, chyba tak powinienem powiedzieć, różnych artystów, którzy rysują. Zresztą właśnie Rogue Trooper widzimy, to chyba będzie to, prawda? Ale wielka wybuchowa mieszanka różnych artystów, różne komiksy. Tu właśnie widzę, ten bohater dość mocno jest tutaj eksploatowany. Część znanych, niektórzy powracają jakoś w późniejszym czasie, inni nie. Ale no mówię, mam nadzieję, że będzie też dobra historia opowiedziana. To w ogóle jedno to jest coś jakoś bardzo długi komiks w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście i no jestem ciekaw. Fa, faj, fajnie w sumie by było. Fajnie byłoby. Nie, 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 nie spodziewałem się tego, powiem wam <laughs> szczerze, aż jestem zaskoczony, ale okej, super. No i tu właśnie ten Trooper, Rogue Trooper też widzę podobnie, więc tu może być tak dość bardziej jednolicie, ale to nie jest minusem, wręcz przeciwnie. I widzę, że jest ta też historia. Ona jest, nie wiem, czy to nie było też w wcześniejszym relaksie? Podobna sytuacja? No nie wiem, będę musiał sobie sprawdzić. Tak czy inaczej, no naprawdę się cieszę, że mogę sprawdzić ponownie relaks. Ja w ogóle mam w planach nadrobić te stare, ale na razie oczywiście jest to coś z cyklu Mission Impossible, ale nigdy nie mów nigdy. Gdzieś, jeśli Bóg da, zobaczymy. Na razie odkładamy też na bok ten na bieżąco będę chciał Wam oczywiście prezentować. Nie zapominam też o metalu Harland, których też kilka numerów wstecz jeszcze mam. No i na koniec coś najnowszego. Liam Sharp, jeżeli kojarzycie tego pana, on między innymi odpowiadał za jednego z, z Green Lanternów, którzy jakiś czas temu się pojawili na naszym rynku od Egmontu. No i tutaj nowa jego pozycja Starhenge, część pierwsza Smok i Odyniec. Bardzo ładna okładka, twarda oprawa jest to w porównaniu do tych wcześniejszych dwóch pozycji, które Wam zaprezentowałem. Tak on właśnie wygląda, ten tytuł. Cena okładkowa o jeden, dwa, trzy, sto dwadzieścia trzy złote. E, mamy też okładkę limitowaną. Tutaj ta, widzimy, ma takie lakierowania. Fajnie, fajnie to wygląda. I tutaj lakierowany jest chyba tylko napis, jeżeli się dobrze przypatrzymy. A jak jest z tą pozycją? No, przejrzyjmy troszeczkę, zobaczmy, jak ona się prezentuje, żebyście mogli też mieć jakiś obraz tego. Dość nietypowe takie rysunki, bardzo S F też, przynajmniej część z nich. Dodatkowo bym powiedział, że trochę kartunowych, tak jak widzimy, no jest taka mieszanka. I nie wiem dokładnie, jak ugryźć ten tytuł, ale no będę chciał oczywiście go przeczytać i Wam też przekazać tą informację. Wygląda zachęcająco, a jak będzie finalnie, tego się dowiemy, czy, czy to się sprawdzi, bo, bo widać ten miszmasz mimo wszystko, że tutaj taki troszeczkę jest zastosowany. Ale wygląda to obiecująco. Dodatkowo widzę, że mamy tutaj mm, scenariusz taki chyba jakiś, prawda? Tak, jak to było z tym komiksem, więc taki dodatek troszeczkę. A na końcu jeszcze mamy galerię okładek i tu możemy zobaczyć, bo one są naprawdę dość takie Mocne na swój sposób, bym powiedział. I całkiem ciekawe. O właśnie to, co zostało zastosowane na mojej okładce i wygląda to naprawdę ciekawie. To akurat było chyba w jakimś jednym z relaksów. Ta okładka Labrum też nam zafundował, z tego co pamiętam. No i tutaj jeszcze coś takiego. Fajne, powiem Wam fajne, obiecujące. Mam nadzieję, że ten tytuł spełni moje oczekiwania, bo jakieś tam są. Wydaje mi się całkiem ciekawą pozycją. Tu w ogóle takie jest pod palcami jakby trochę wypukłe, gdzieś, gdzieś czuć po prostu tą fakturę nałożoną. Tu zresztą też fajnie, bardzo ładnie się na pewno to prezentuje. W ogóle rozkładając to tworzy jeden wielki rysunek. Ja tego nie, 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 nie sprawdziłem, ale już teraz wiemy, że nie. I w tych chyba, prawda, tak samo też nie będzie raczej tworzyło się. No tu jeżeli możemy to tak uznać, kolor zieleni, ale no, sami wiecie. Także tak się prezentują te pozycje. Stare Zgredy, trzeci tom. Magazyn opowieści rysunkowych, czyli Relax numer czterdziesty szósty i pierwszy tom Starhenge, część pierwsza Smoki Odyniec. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się prezentacja tych nowości od wydawnictwa Labrum podobała. Oczywiście po zaznajmieniu się z nim, z nimi oczywiście w jakiejś formie Wam zaprezentuję i będziecie mogli zobaczyć oraz posłuchać, co mam do powiedzenia na ten temat. A teraz mówię Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Będzie mi bardzo miło. Tymczasem mówię Wam cześć. Widzimy się w kolejnych materiałach.